Hallo, hallo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na czytanie miesięczne na czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. A to czytanie jest dla wszystkich urodzonych pod znakiem Skorpiona. Moje kochane Skorpiony, mam nadzieję, że karty na ten piękny miesiąc czerwiec będą chciały Wam coś pozytywnego przekazać. Więc nie będziemy długo czekać, zaczynamy. I pierwsza karta to jest Wasz temat w miesiącu czerwcu. Czwórka mieczy. Co będzie pomagało lub przeszkadzało? Król buław. Wasza świadomość. Księżyc. Wasza podświadomość. Rycerz buław. To, co było. Siódemka kielichów. To, co będzie. Dziewiątka monet. Wasza energia. Siódemka miecze. Energia zewnętrzna. Dwa miecze. Nadzieje lub obawy. Siódemka buław i ósemka buław, karta na przyszłość na te kilka tygodni. Ajejejejejej, <laughs> powiem tak na sam początek. Um, czwórka buław mówi o tym, że prawdopodobnie będziecie czuć się w tym miesiącu troszeczkę znużeni i będziecie chcieli trochę odpoczynku. Tak powiem, bo to tutaj karta taka pomocnicza, ten król buław tutaj się pokazała, będzie coś, co będzie Was ciągle wyrywało właśnie z tej stagnacji, bo ta czwórka to właśnie taka stagnacja, można powiedzieć, i właśnie Wasze myśli tutaj też takie troszeczkę są stagnacyjne, można tak powiedzieć, bo tutaj mamy ten księżyc, wiele się nie dzieje. Ta czwórka mieczy i księżyc, karty, które właściwie pasują do siebie, mówią o tym, że człowiek nie chce podejmować żadnych decyzji, chciałby troszeczkę odpocząć sobie, poleniuchować, pospać, być może gdzieś pojechać, odpocząć, właśnie może jakieś wczasy, bo to czerwiec, tak lato. Ale tutaj ten król buław będzie Wam troszeczkę przeszkadzał właśnie w tym odpoczynku, bo tu będzie ciągle coś się działo i tak właściwie nie będziecie mogli się skupić właśnie na tej, na tym swoim e, odpoczynku, e, no bo coś będzie, tak jak powiedziałam, coś będzie się działo, ale coś chyba dobrego, chyba coś pozytywnego będzie się działo, bo król buław to jest bardzo pozytywna energia, tu jest dużo ognia, dużo, dużo zaangażowania, tu jest wielka namiętność również, ciepło, także ktoś być może tutaj Wam będzie właśnie troszeczkę przeszkadzał lub wyciągał Was z, tak, właśnie z tych momentów, gdzie będziecie sobie chcieli poleniuchować.
I zobaczymy, co tutaj będzie się działo, co jeszcze do tego tematu będą karty chciały dopowiedzieć. Sprawiedliwość. Aha, okej. Sprawiedliwość, mamy cesarza i mamy, i mamy, i mamy dziesiątkę mieczy. E, czyli ta przerwa, którą sobie tutaj chcecie zrobić, to jest przerwa, żeby się zastanowić na tym, co Wam w życiu nie wyszło, co Wam przeszkadzało, żeby, żeby osiągnąć swój cel, że tak powiem. Bo w przyszłości macie siódemkę kielichów, wasza energia, siódemka e, mieczy. Tutaj coś Wam nie pasuje, coś Wam nie gra. Ta siódemka tych kielichów pokazuje, że Wy jesteście troszeczkę rozczarowani jakąś osobą, jakąś sytuacją, coś, coś jest, co Wam tak za bardzo tutaj właśnie nie pasuje i Wy będziecie chcieli wyciągnąć jakieś wnioski. Dla Was jest ważna jakaś stabilizacja, abyście, aby się w końcu coś zakończyło, co takiego nie jest pozytywnego dla Was i e, będziecie chcieli opuścić jakąś sytuację. Ale e, aby podjąć jakąś decyzję, no to oczywiście trzeba tego zaangażowania. I ja mam takie wrażenie właśnie, że Wy będziecie troszeczkę taki, tacy rozdarci, bo tutaj z jednej strony macie tego króla buław, który Was będzie dopingował i motywował do tego, aby coś zrobić, jakąś decyzję podjąć, a z drugiej strony będziecie troszeczkę się sami hamować, nie będzie Wam się chciało, e, najlepiej położyć się, zapomnieć, pospać, najlepiej, najlepiej żadnej decyzji nie podejmować, bo to dla Was będzie za trudne, żeby na coś się zdecydować. I dla Was najlepiej by było tutaj jakąś, decy-, jakąś sytuację opuścić, sytuację, która tutaj za bardzo nie jest dla Was korzystna. Dziesiątka, dziesiątka mieczy to pokazuje. Tak jak powiedziałam, coś było w Waszej przeszłości. Ta siódemka tych kielichów tutaj pokazuje, że Wy będziecie, byliście rozczarowani jakąś sytuacją, jakąś osobą, jak, jakimś zachowaniem, być może swoim zachowaniem, być może z, e, zachowaniem tej drugiej osoby i e, właściwie, właściwie chcecie odczekać. Z jednej strony trzeba coś robić, tak, ale z drugiej strony e, jakoś nie macie tego, tej chęci, żeby, żeby tutaj coś zrobić. Najlepiej odczekać, najlepiej odczekać, tak? I tutaj właśnie wasza świadomość jest ten księżyc, noc. Noc to jest czas na odpoczynek, czas, w którym się nie podejmuje decyzji, ale również być może jakaś obawa przed tym, że jeżeli pojmę, podejmę decyzję, w której się nie czuję tak pewnie, tak, w tym, co, co tutaj właśnie się dzieje, to mogę sobie zaszkodzić. Wy boicie się podjąć jakąś decyzję tutaj, tak na, mogę powiedzieć um, właśnie, jeżeli widzę te karty. W podświadomości macie rycerza buław, tu jest ta chęć, tu jest, jest ta chęć gdzieś tam w środku, żeby walczyć o siebie, żeby walczyć właśnie o to, żeby z tej sytuacji wyjść, żeby z tej sytuacji jak najlepiej wyjść, tak? Żeby coś zakończyć, żeby tą sytuację, która dla Was jest tutaj taka niezbyt korzystna, żeby tą sytuację opuścić, tak? Dziesiątka mieczy to pokazuje. Ale tutaj y, właśnie zobaczymy, co jest w tej Waszej podświadomości, bo tu ta chęć tej walki jest. Tu jest e, król kielichów. Aha, król kielichów, siódemka pentakli i, i, i słońce. No i Wy macie jednak gdzieś tam w Waszym sercu macie taką, taką nadzieję, taką um, nadzieję, taką wiarę w to, że jednak coś się zmieni w tej sytuacji, która tutaj taka jest być może dla Was niekorzystna, właśnie te rozczarowanie może minie, może ktoś przyjdzie, król kielichów tutaj się pokazał, kto Was uzdrowi z tego, kto Was wyciągnie z tego, gdzie będziecie mogli jeszcze raz zainwestować w coś, w tego człowieka, czy w jakąś nową sytuację. Tutaj liczycie, że coś dla Was nowego się pojawi, dobrego się pojawi, że ta sytuacja się wyklaruje, że słońce Wam się pojawi. Także gdzieś tam w głębi sercu macie tą nadzieję, że przyjdzie taki odpowiedni moment w Waszym życiu i zaczniecie działać. Tak? Ale co my tutaj mamy? Siódemka mieczy, moja taka najbardziej nieulubiona karta. Wasza energia, a tutaj widać, że są jakieś kłamstwa, że ktoś coś chce zrobić, co nie jest uczciwe, tak? Bo siódemka mieczy to jest karta pokazująca na przykład kogoś, jakiegoś złodzieja, jakiegoś oszusta, ktoś chce wam, wa, wami manipulować. Być może wy macie właśnie taką świadomość, że ktoś wami chce manipulować i wy bronicie się przed tym lub sami właśnie też idziecie taką, dajecie siebie właśnie taką energię manipulacji. Być może kogoś również chcecie manipulować, przeciągnąć na swoją stronę. No ta karta nie jest tutaj, bo to jest wasza energia. To nie jest taka do, dosyć um, pozytywna. Tak? Nie jest pozytywna. Taka troszeczkę do skorpiona nawet pasuje, tak? Niekiedy, niekiedy, niekiedy. Bo skorpion niekiedy właśnie w takich momentach, kiedy się czuje zagrożony, potrafi puścić ten swój jad, tak? E, I muszę powiedzieć, że być może wy się troszeczkę właśnie tutaj czu-, czujecie zagrożeni, się czegoś boicie i być może będziecie starać się również innymi ludźmi manipulować, żeby sobie szkód nie narobić. Też mogę to tak, tutaj to tak widzieć. Tak, także wasza energia, jeżeli chodzi na ten miesiąc, jest taka, hmm, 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 taka niezbyt, niezbyt. Ale gdzieś tam w sercu, gdzieś tam w sercu, w głębi serca naprawdę jesteście um, cudowni, że tak powiem, cudowni, bo tutaj macie tego króla tych, tych kielichów, tu macie to słońce, tą siódemkę, która mówi, ja bym tak chciał, czy chciała coś nowego zacząć, zainwestować, cieszyć się tym wzrostem e, ty, tego, co, co właśnie, w co zainwestuję. I um, tutaj ta chęć właśnie być, być szczęśliwym jest ogromna, tak? A no ale czasami, jak to w życiu bywa, są takie momenty, że czasami trzeba podjąć jakieś decyzje, niekiedy nie chcemy podjąć decyzji, ale musimy podjąć i wtedy no stoimy tak jak tutaj, te dwie karty pokazują, najlepiej nic nie robić, bo człowiek się boi tego, że jeżeli y, podejmie jakąś decyzję, czy będzie chciał coś zrobić, to być może właśnie zrobi błąd. Ta sprawiedliwość też dla Was jest bardzo, bardzo ważna, tak? Ok, zobaczymy dalej. Tutaj mamy energię zewnętrzną, dwa miecze, czyli ktoś z energii ze, z zewnątrz, czyli może być Wasz partner, partnerka, ktoś z rodziny, znajomi i tak dalej, i tak dalej. Ktoś będzie chciał z Wami się pojednać, ktoś będzie szukał kontaktu z Wami albo rozmowy, żeby i um, jakąś sytuację wyjaśnić. Zobaczymy, co tutaj właśnie się dzieje. No coś tutaj jest. Aha. I tutaj mamy jeszcze znowu tego rycerza, rycerz mieczy. To też jest właśnie taka energia, hmm, że ktoś ucieka od czegoś, ucieka od czegoś. Z jednej strony muszę powiedzieć, tutaj ta osoba chce się z Wami pojednać, chce coś z Wami e, wyjaśnić, być może coś, co tutaj e, niezbyt było dobrego, czy coś, co było jakimś nieporozumieniem, ale ta osoba również będzie walczyć o siebie, ta osoba chce uciec również od tego, e, jak najszybciej to zakończyć, tak to mogę widzieć, jak najszybciej zakończyć, bo chce dla siebie jakiś zysk również mieć, tak? Ten rycerz tutaj tych, tych mieczy to pokazuje, to jest szybka energia, mocna energia. Tutaj ten ktoś będzie walczył o siebie, można powiedzieć, będzie szedł po trupach, bo tutaj uczuć nie widać, tak? Tutaj ten ktoś walczy dla siebie, o siebie, o swoją pozycję. Dwudziestka pokazuje sąd ostateczny, że na końcu Ta osoba również będzie jakieś wnioski wyciągała z własnego postępowania, ale również z waszego postępowania, jeżeli chodzi o tą sytuację. No i co mamy? Kochanków. No, czyli chodzi tutaj o miłość, kochani. Tutaj już, jakże się kochankowie pokazują, to tutaj chodzi o partnerstwo. Także tutaj jakiś konflikt jest, jeżeli chodzi o waszego partnera, partnerkę, przyszłego, byłego, ex um, i tak dalej, i tego lub tego, który w tej chwili jest. I tutaj macie jakiś konflikt ze swoim partnerem, tak. I e, to jest taka walka, każdy dla siebie tutaj walczy, ja widzę, każdy dla siebie, wy walczycie o swoje, ten ktoś będzie walczył o siebie, ale wy macie gdzieś tam w sercu waszym, gdzieś tam głęboko w waszej podświadomości siedzi to, że wy byście chcieli znowu to naprawić, żeby, żeby było dobrze, wasze nadzieje. Tutaj macie siódemkę buław, a karta pokazuje, że jesteście również, jak to powiedzieć, nastawieni bojowo do tej sytuacji, jeżeli się pojawią właśnie takie e, momenty, że trzeba będzie zawalczyć o, się, o was, ale również być może o was dwoje, o to, żeby, żeby ten związek być może naprawić, być może będziecie chcieli również naprawić, bo ta nadzieja tutaj jest, żeby być może jeszcze raz zainwestować, tak, to będziecie walczyć tutaj o właśnie o siebie i lub właśnie o ten, o ten związek z tą drugą osobą. O wasze szczęście powiem, o wasze szczęście po prostu, tak? Będziecie również dla siebie walczyć o wasze szczęście. No tutaj ta siódemka, tak jak powiedziałam, się pokazała, być może dlatego, że ten ktoś tutaj też walczy, walczy, bo ten, bo ten rycerz to jest, tak jak powiedziałam, rycerz um, mieczy to jest szybka energia, ten ktoś jest taki troszkę egoistyczny, walczy dla siebie, tak, nawet może iść po trupach i wy tutaj też będziecie pokazywać swój jad, że tak powiem, tak, nie będziecie chcieli się dać zgnieść, ale wy, tak jak powiedziałam, to doprowadziło do tej sytuacji to, że wy byliście rozczarowani, tutaj się rozczarowaliście z jakiegoś tam powodu, tak, e, tą osobą lub być może sobą, być może co, właśnie coś było, coś było, co sprawiło, że ta sytuacja taka nieciekawa się pojawiła, tak? Taka nieciekawa i wy w, w tej chwili nie chcecie podejmować żadnych decyzji, bo dla was to jest za dużo, ale wy również, ja mam takie wrażenie, nie chcecie również stracić tej osoby. Okej, zobaczymy, co tutaj dalej się będzie działo. E, dziewiątka monet to jest karta pokazująca, że, że człowiek chce w końcu um, jakiś zysk mieć z tego, w co inwestował. I tutaj chodzi również o waszą stabilizację finansową, materialną, tak? A, a ósemka buław pokazuje, że coś nagle się stanie, coś dobrego, pozytywnego i być może właśnie to, ta ósemka to będzie taka niespodzianka, która da wam jakieś dodatkowe pieniądze, coś będzie, coś, coś, um, jakiś, jakąś dodatkową korzyść. Nie wiem, czy to będzie związane z tym, z tą relacją, bo to może być zupełnie coś innego, bo ja tu widzę u Was kilka takich aspektów. To nie jest tylko jedno, że tutaj właśnie w tej miłości, tak, trzeba coś naprawić, czy coś zakończyć, bo tutaj ta walka jest o siebie, ale Wy również e, musicie podjąć jakąś decyzję, tak jak powiedziałam, e, w swoim życiu, taką decyzję stabilności i Wy to rozważacie, ale nie jesteście do końca przekonani i najlepiej dla Was to było tą sytuację opuścić. Nie jesteście przekonani po prostu do tego, tak na sto procent. Być może to chodzi o tego partnera, tak? Być może o coś innego. Ale zobaczymy, co tutaj jest. Zobaczymy, co tutaj jest i co my tutaj mamy. As buław. No, tutaj jest zaangażowanie. Ok, miłość. Ok, będziecie walczyć. Będziecie walczyć i coś się runie, coś się runie, coś się zawali. Coś się zawali. Wow. No tutaj będzie, powiem Wam tak, być może ktoś się zupełnie nowy w Waszym życiu pojawi. Być może zupełnie ktoś nowy. As macie, as buław, ogromna energia. To jest karta, w której jest najwięcej energii, ta pierwsza karta. E, tutaj trzeba naprawdę uważać, żeby sobie palców nie poparzyć. As kielichów, czyli nowa znajomość, nowe szczęście i coś starego się zakończy, coś, co runie. Ja muszę powiedzieć, nagle runie, tak jakby ktoś to po prostu rozwalił, jakby bombę strzelił i to, i to się po prostu zakończy nagle, nagle. I tutaj mamy jeszcze ósemkę, tą buław tutaj na górze. Karta, która również pokazuje, że coś strzeli jak piorun z jasnego nieba i jak ja na te karty patrzę, to Wam powiem, <laughs> to Wam powiem tak, że ja widzę tak, jakby ktoś nowy się w Waszym życiu pojawił i zacznie się dziać, i zacznie się dziać. I to stare wszystko, co tutaj było, ta niepewność, ten jakiś konflikt ze swoim ex, czy tam z kimś jeszcze i tak dalej. I te manipulacje, i, i właśnie takie sytuacje, które Wam takie były mm, niezbyt, nie, niezbyt jasne, niezbyt korzystne, te rozczarowania, te wasz, ten wasz strach i tak dalej, i ta taka walka wewnętrzna, zewnętrzna, to wszystko się skończy, bo nagle coś się stanie, ktoś się pojawi, ktoś nowy i wasze życie zacznie inaczej się kręcić. Tutaj mamy tego asa kielichów. Piękna karta, jedna z najpiękniejszych kart w tarocie, karta szczęścia, kochani. Także coś tutaj u Was się zakończy. Zakończy się jakieś właśnie takie niedopowiedziane sprawy, jakieś konflikty, tak jak powiedziałam, manipulacje i tak dalej, i tak dalej. I Wy zaczniecie żyć. I tutaj ta dziewiątka właśnie tych monet pokazuje, że w końcu zaczniecie zbierać plony waszego wysiłku, waszej pracy. Coś się zakończy, coś, co do tej pory właśnie było dla was takiego blokującego, że tak powiem. Coś, co was blokowało. Ta karta to pokazuje, ten, ta wieża, ta wieża, tak. I zakończą się te kłamstwa, zakończą się te takie niedopowiedziane sytuacje, ta stagnacja, to rozerwanie wewnętrzne, ja bym chciał czy chciała, a nie mogę, bo coś tam mi staje na przeszkodzie i tak dalej, i tak dalej. I tutaj ja mam, na, ja mam wrażenie, że coś tutaj zacznie się dziać u Was. Tak naprawdę pozytywnie i w końcu, w końcu mam nadzieję, że skorpiony, bo ja tak patrzę do tyłu właśnie na te, na te miesiące, to te skorpiony były takie rozerwane, ktoś Was chciał przeciągnąć na swoją stronę, ktoś Was troszeczkę manipulował i to było w takiej, no taki nie, nie byliście szczęśliwi do końca, tak można powiedzieć, tak? A tutaj coś się stanie. Dla mnie to tak jakby, jakbyście zostali wyrwani ze swojego dotychczasowego życia i zaczęli zupełnie coś nowego. Coś pięknego, bo tutaj ten as kielichów mówi właśnie o szczęściu. Także moi kochani, co ja Wam mogę tu jeszcze powiedzieć? Mam nadzieję, że ten as kielichów pojawi się w Waszym życiu w tym miesiącu i mam nadzieję, że przyniesie coś dobrego ze sobą i być może nową miłość dla Was, nową osobę w Waszym życiu, która właśnie sprawi, że poczujecie się w końcu spełnieni i szczęśliwi. Także życzę wam, życzę Wam tego z całego serca. Trzymajcie się, uważajcie na siebie i do zobaczenia.